Już będziemy na żywo.
Powiemy, a jak nie, to nie. Żeby nie
Szczęść Boże. Jesteśmy w Warszawie przy Rondzie Dmowskiego, gdzie o godzinie 13 ma się rozpocząć różaniec przed Marszem Niepodległości, ale jest kłopot, dlatego że policja otoczyła barierkami teren w promieniu kilkuset metrów od miejsca, gdzie co roku gromadzą się dziesiątki, jak nie setki tysięcy polskich patriotów. Oczywiście wszystko jest robione pod pretekstem sprawdzania pirotechnicznego. Proszę spojrzeć, tutaj za mną jest rondo, jak intensywnie biegają psy tropiące, szukanie ładunków wybuchowych, pełno policjantów się krząta. No oczywiście to jest kpina, dlatego że tu nikogo nie ma, tu się nic nie dzieje. Jedynym celem pracy włożonej przez policję na rozkazy władzy obecnej, postawienia setek barierek dookoła, no bo to przecież ile roboczo godzin, ilu ludzi trzeba było zatrudnić, żeby te barierki porozstawiać dookoła.
To też kosztuje.
To też kosztuje, a jaki to jest koszt? Przy każdej barierce stoi po kilku, kilkunastu policjantów, jakie to siły i środki, ale oni tam stoją, żeby nie dopuścić patriotów do zgromadzenia się na rondzie Dmowskiego. A myśmy tutaj szli dookoła, szukając wejścia, mijaliśmy rodziny, mijaliśmy matki z dziećmi, mijaliśmy patriotów niosących flagi. Wszystko w pełnym spokoju, pokoju. Natomiast doświadczyliśmy również ogromnego zirytowania, że władza polska w święto niepodległości nie pozwala świętować niepodległości. Myśmy przygotowali na przykład śpiewniki patriotyczne. Mamy ich tutaj setkę, chcieliśmy odśpiewać. No co my tu mamy w repertuarze? Boże coś Polskę, my chcemy Boga Panno Święta, Marsz, Marsz Polonia, rozkwitały pąki białych róż, o mój rozmarynie. No i nie zaśpiewamy. Tak, i nie zaśpiewamy.
Dokładnie. Nie wiadomo, czy uda nam się zmówić różaniec, więc nie jest to tylko umożliwienie świętowania Polakom jako patriotom Dnia Niepodległości, czyli święta państwowego, ale również jest to blokowanie kultu religijnego, a przypomnijmy, konstytucja gwarantuje nam wolność wyznania i to, że możemy kultywować nasze katolickie, chrześcijańskie tradycje, co jest nam w tym momencie uniemożliwiane i nie możemy dołączyć do wspólnej modlitwy.
Tak. Zwrócę tylko uwagę, że gdyby prawdziwym powodem tego cyrku, który władza i policja nam fundują, nie jest szukanie żadnej bomby pod rondem, bo gdyby to było powodem, to oni by sprawdzili rondo w nocy, rano, wczoraj, potem postawiliby, nie wiem, tak na bogato, 20 policjantów przy każdym koszu na śmieci, żeby tutaj nikt nic nie podłożył i byłaby sprawa zabezpieczona odpowiednio. Ale nie, wybrali opcję, którą opisaliśmy z pewnym rozgoryczeniem na początku.
I ostatnia rzecz z mojej strony. Jeśli słuchają nas w tej chwili jacyś fanatyczni zwolennicy Trzaskowskiego, to mam nadzieję, że otworzą oczy.
To jeszcze tylko dodam, że ten Marsz Niepodległości co roku staje się nie świętowaniem radosnym wolności i niepodległości, tylko walką o to, byśmy żyli w wolnym i niepodległym kraju, bo jak widać, jeśli chodzi o politykę ostatnich dekad, ale i coroczną organizację Marszu Niepodległości, nie możemy swobodnie manifestować swojego przywiązania do naszych patriotycznych, tradycyjnych, katolickich, polskich wartości. A chcielibyśmy to robić w wolnym kraju. Jak widać, w takim jeszcze nie żyjemy.
I na koniec może jako Konfederacja Korony Polskiej jesteśmy podzieleni tutaj na różne miejsca. Mamy sygnał, że będziemy mogli przejść tam za godzinę i się połączyć z naszymi grupami koronowymi. Także jak nas oglądają koroniarze, to musimy się po prostu zdwaniać i w jakiś sposób w jednym kordonie się ustawimy.
Tak, na chwilę obecną miejscem zbiórki nadal pozostaje Sfinks, ale tutaj nikogo nie wpuszczają, więc część osób była w stanie dotrzeć do rotundy PKO, tutaj nieopodal, więc mam nadzieję, że jak marsz wreszcie ruszy, to po prostu połączymy się w jeden peleton koronny, na który wszystkich zapraszamy.
Do usłyszenia, do zobaczenia.